Iron Maiden w latach dziewięćdziesiątych nie mieli łatwo, bo to właśnie wtedy nastąpił tak naprawdę jedyny poważny kryzys w karierze tego zespołu. No bo wcześniej były pełne sukcesów lata osiemdziesiąte, a później wraz z nadejściem nowego tysiąclecia powrót do kapeli najważniejszych jej ogniw w postaci Bruce'a Dickinsona i Adriana Smitha i niesamowicie dobrze przyjęty album Brave New World wydany w roku dwutysięcznym. Natomiast no, te nieszczęsne lata dziewięćdziesiąte nastąpić musiały i szczerze mówiąc wtedy dosłownie nic nie zwiastowało, że jeszcze będzie tak fajnie, tak różowo jak w latach osiemdziesiątych. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku z kapelą pożegnał się gitarzysta i twórca wielu utworów, czyli Adrian Smith, a myśli Bruce'a Dickinsona chwilę później również krążyły wokół chęci opuszczenia kapeli. Bruce nagrał swój debiutancki album solowy i w swoich własnych myślach był już większy niż Iron Maiden, a w kapeli czuł się w pewnym sensie zniewolony, ograniczony. Dziś kontynuujemy opowiadanie właśnie o tych nieszczęsnych latach dziewięćdziesiątych, bo poprzedni odcinek bardzo ciepło się przyjął, także mam nadzieję, że ten również fajnie przyjmiecie. Jeśli chcecie, żeby wątek Iron Maiden był u nas kontynuowany, możecie zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybować Pełną Kulturkę, żeby z naszymi treściami o Iron Maiden i nie tylko być na bieżąco. Początkowo wydawało się, że album No Prayer for the Dying przyjął się dobrze, natomiast jego sprzedaż dość szybko zaczęła spadać. W głowie Steve'a Harrisa kiełkował już oczywiście pomysł na kolejny album, no i właściwie zaledwie półtora roku po swoim poprzedniku na rynku pojawił się Fear of the Dark. Płyta ta zajęła na listach sprzedaży lepsze miejsca niż wydany chwilę wcześniej właśnie No Prayer. Pierwsze miejsce w Wielkiej Brytanii i dwunaste, czyli wysokie jak na Ironów miejsce w Stanach Zjednoczonych, no to był znak, że może wcale w przyszłości nie będzie tak źle. Jeśli myślimy Fear of the Dark, w głowie automatycznie projektuje nam się ikoniczna okładka tej płyty, na której widzimy wyłaniającego się z drzewa legendarnego Eddiego. Ważne natomiast jest to, że to pierwsza okładka w karierze Iron Maiden, która nie została wykonana przez zaprzyjaźnionego grafika Dereka Riggsa. Rod Smallwood, menedżer Iron Maiden, tłumaczył to następująco autorowi biografii Iron Maiden Run to the Hills. Chcieliśmy, żeby Eddie był trochę nowocześniejszy, żeby pasował do lat dziewięćdziesiątych. Chcieliśmy odejść od konwencji komiksowego straszydła i zamienić Eddiego na coś bardziej wprost, tak żeby był jeszcze bardziej przerażający. Nowym Eddiem, wybranym spośród wielu nadesłanych projektów, został ten autorstwa niejakiego i nieznanego na tamten moment Melvina Granta. Później ten angielski ilustrator stanie się autorem jeszcze kilku innych okładek Ironów, między innymi Virtual Eleven. Przyznać trzeba, że po latach mam wrażenie, no ta szata graficzna obecna na Fear of the Dark zapisała się naprawdę mocno w głowach fanów, ale powiedziałbym, że nie tylko fanów, bo chyba przeniknęła dość mocno do mainstreamu i no, praktycznie tę ilustrację, tę okładkę zna każdy, tak mi się przynajmniej wydaje. Co prawda akurat dla zagorzałych fanów to okładka nieco mniej ciekawa niż te autorstwa Dereka Riggsa, które często skrywały mnóstwo smaczków, nawiązań i żartów związanych po prostu ze specyficznym poczuciem humoru tegoż artysty i jego kreatywnością. Steve Harris, odnosząc się do okładki Fear of the Dark po latach, komentował to krótko. Próbowaliśmy zrobić coś nowego. Fear of the Dark został nagrany w posiadłości Steve'a Harrisa. Tym razem już nie w stodole, a w świeżutkim, profesjonalnym studiu, które Steve postanowił w swoim miejscu zamieszkania wybudować. Płyta Fear of the Dark muzycznie, pomimo posiadania dużej ilości mroku, jest płytą mocno zróżnicowaną, za co niejednokrotnie zespołowi zdarzało się obrywać, ale też być chwalonym. Bo wielu sądzi, że Fear of the Dark to najbardziej rozrywkowa płyta Ironów od czasu ich debiutu. Na płycie znalazło się miejsce dla zarówno utworów pompatycznych, szybkich i ostrych, trochę bardziej melancholijnych, ale też typowych dla Ironów numerów tak zwanych galopujących. Wydawać się mogło, że Iron Maiden, wydając Fear of the Dark, chcieli zadowolić każdego fana, którego zdobyli w pełni. Natomiast finalnie chyba wyszło tak, że żaden z tych fanów nie czuł się w pełni usatysfakcjonowany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty był istotny dla Iron Maiden z kilku powodów. Po pierwsze odejście Adriana Smitha i błyskawiczne dołączenie Janicka Gersa. Po drugie wydanie według wielu najsłabszego albumu w karierze, czyli No Prayer for the Dying. Po trzecie Bruce Dickinson wydał wtedy swoją debiutancką płytę solową zatytułowaną Tattooed Millionaire. Wydawać by się mogło, że stało się to w wyniku chęci stworzenia czegoś swojego, w wyniku odkopania jakichś swoich starych utworów umieszczanych przez lata w szufladzie. Natomiast Bruce w związku z wydaniem tej płyty wyruszył w trasę koncertową, a sam album sprzedał się całkiem nieźle, a przynajmniej no, nie przeszedł na muzycznym rynku niezauważony. Wszedł bowiem na listy sprzedaży w Finlandii, Wielkiej Brytanii, Stanach Zjednoczonych, Niemczech, Szwecji i Szwajcarii. Co oznaczało, że bez wątpienia jakiś tam potencjał na sukces komercyjny jest. Recenzje poszczególnych magazynów również były całkiem solidne, często lepsze niż recenzje ostatnich płyt Iron Maiden. Głowę Bruce'a zaczęły więc zaprzątać myśli, czy nie warto by było pójść na swoje i zrobić karierę solową. Jeśli chodzi o repertuar Iron Maiden, no nie czuł on się w nim już tak dobrze jak kiedyś. Czuł, że to machina Steve'a Harrisa, podążająca niekoniecznie w tym kierunku, jaki on sam sobie wyobrażał i jaki chciał obrać. Na Fear of the Dark był co prawda współautorem kilku kompozycji, natomiast po latach nie krył, że był to moment, w którym totalnie przestał czerpać fun z bycia w zespole o nazwie Iron Maiden. Steve Harris, autorowi biografii Iron Maiden Run to the Hills, Mickowi Wallowi, wspominał to następująco. Kiedy Bruce wrócił ze swojej solowej trasy koncertowej w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, zdałem sobie sprawę, że nie ma w nim tyle zapału na scenie, jaki widziałeś, kiedy grał z własnym zespołem.
Wydaje mi się, że trochę udawał, więc pytałem go, no wiesz, jesteś nadal zadowolony? A on zapewniał nas, że na sto procent jest z nami. I zdaje się, że było tak na albumie Fear of the Dark. Jak na ironię, wydawało mi się nawet, że znowu dał z siebie więcej niż zwykle, a na początku tej trasy jego występy były lepsze niż kiedykolwiek. Steve dodawał jeszcze. Wydawało mi się, że Bruce z powrotem czuje bluesa, jeśli chodzi o pisanie tekstów i w ogóle. Muszę przyznać, że zmartwił mnie trochę ten jego pierwszy solowy album. Pomyślałem wtedy, że może odejdzie, ale tego nie zrobił, więc uznałem, że teraz naprawdę do nas powrócił. Trasa promująca Fear of the Dark rozpoczęła się na przełomie maja i czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Skandynawii. Na przestrzeni całego lata zespół zjawił się na chwilę w Ameryce, ale głównie przemierzył praktycznie całą Europę, oczywiście no, niestety nie uwzględniając w swoich planach Polski. Jednym z głównych przystanków podczas tej letniej trasy Iron Maiden był oczywiście festiwal Monsters of Rock odbywający się w Donington Park, gdzie zjawiło się kilkadziesiąt tysięcy ludzi. Koncert oczywiście zarejestrowano i nieco ponad rok później wydano na kasecie. Co ciekawe, podczas koncertu w Donington wśród publiczności obecny był Adrian Smith. Autorowi książki Run to the Hills wspominał to następująco. Po moim odejściu po raz pierwszy widziałem zespół w Donington w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku. Byli doskonali, czułem się z tym nie najlepiej, serio. Pewnie wybrałem akurat zły koncert do popatrzenia. Usłyszałem piosenki, które sam grałem, które napisałem, a mnie z nimi na scenie nie było. Czułem się naprawdę rozdarty. Cząstka mnie zawsze pozostanie w zespole, tak długo jak grają moje utwory, ale Steve zagadnął mnie i powiedział: przyjdź, baw się i zagraj z nami na bis Running Free. Więc tak zrobiłem i było wspaniale. Było to sympatyczne zakończenie koncertu, bo pokazaliśmy, że pomiędzy zespołem a mną nie było żadnych animozji. Miałem też szansę pożegnać się z fanami, których sam nie miałem, bo sprawy potoczyły się tak, a nie inaczej. No właśnie, sprawy potoczyły się tak, a nie inaczej, ponieważ kariera Smitha po odejściu z Iron Maiden no nieco podupadła, delikatnie mówiąc. Kapela A S A P okazała się niewypałem, podobnie jak stworzony kilka lat później zespół The Untouchables, przemianowany później na Psycho Motel. Choć akurat z tą kapelą Smithowi udało się nagrać dwie płyty i supportować Iron Maiden. W każdym razie można chyba te projekty Adriana Smitha poza Iron Maiden wrzucić do worka z napisem nie wypał. Pierwszy etap trasy koncertowej promującej album Fear of the Dark dobiegł końca czwartego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w Japonii. Później miała nastąpić krótka przerwa i powrót na deski kolejnych scen na drugą część trasy. Przerwa ta miała być natomiast zarezerwowana na przygotowanie albumu live z pierwszej części trasy. Steve Harris mówił o tym następująco. Trasa promująca Fear of the Dark była od początku podzielona na dwie części, bo chcieliśmy inaczej zrobić ten album koncertowy. Chcieliśmy zagrać dużo koncertów i później wybrać najlepsze kawałki. Chcieliśmy po prostu nagrań z różną publicznością. Steve dodawał. W przypadku Live After Death nie podobało mi się jedynie to, że publiczność nie była wystarczająco głośna. No wiesz, zwłaszcza jeśli wiadomo, ilu ludzi było na Long Beach i jak głośno śpiewali. Album był po prostu źle zmiksowany, a ja chciałem, żeby publiczność było słychać bardzo wyraźnie.
Myślałem sobie tak, jeśli będziemy grali w różnych miejscach, to fani będą mogli powiedzieć: o, byłem na tym koncercie. No i stąd właśnie ten pomysł. Steve Harris myślał więc w tamtym czasie, co by tutaj fajnego na potrzeby Iron Maiden jeszcze wyczarować, natomiast Bruce Dickinson myślał wtedy, jakby tu ten okręt o nazwie Iron Maiden sprytnie opuścić. Bruce doszedł do momentu w swoim życiu, kiedy naprawdę poczuł, że może osiągnąć więcej, że sam w sobie jako osoba może być dla świata postacią tak ważną, że Iron Maiden być może nie są mu już potrzebni. No a mając w głowie takie myśli, chyba ciężko jest czerpać jakąkolwiek satysfakcję z bycia w zespole. Bruce w tamtym właśnie czasie zaczynał robić karierę poza Iron Maiden i to nie tylko na płaszczyźnie muzycznej, to znaczy wcześniej już przeze mnie wspomniana płyta solowa oczywiście była, ale było też napisanie autorskiej powieści, uczestniczenie w przeróżnych programach telewizyjnych i radiowych, między innymi fucha prezentera w M T V czy twórcy filmów dokumentalnych nagrywanych na potrzeby B B C. Do tego dochodziły też inne pasje, czyli szermierka, a także pilotowanie. To właśnie wtedy bowiem Bruce zdobył swoją licencję pilota. Bruce mówił, co czuł w tamtym czasie. Zaczynałem odczuwać opór, gdy musiałem ograniczać się do dopasowania się do reguł obowiązujących w Iron Maiden. Dodawał jeszcze. Byłem znudzony i rozpaczliwie szukałem czegoś innego dla mnie. Steve Harris zmiksował nagrania na potrzeby koncertówki, a Bruce Dickinson, podobnie jak reszta zespołu, nie miał w tamtym czasie zbyt wiele do roboty. I akurat wtedy przedstawiciel wytwórni Sony zwrócił się do niego z zapytaniem, czy nie miałby przypadkiem ochoty nagrać kolejnej płyty solowej. Bruce wspominał to autorowi książki Run to the Hills, Mickowi Wallowi, następująco. Sony, moja wytwórnia płytowa w Stanach, dość jednoznacznie dawała mi do zrozumienia, że chcą kolejny album. A właśnie miała być ta duża przerwa w środku trasy na miksowanie albumu koncertowego. Pisałem wtedy bardzo dużo i wypożyczyłem Skin jako zespół akompaniujący. Udało nam się już nawet nagrać podkład, kiedy Rod wziął mnie na stronę i powiedział: słuchaj, jeśli zamierzasz nagrać solową płytę, to nie nagrywaj tak po prostu jakiejś solowej płyty, ale nagraj cholernie dobrą solową płytę. I zdałem sobie wtedy sprawę, że w pewnym sensie szedłem zwyczajnie z prądem, nagrywając album w ten sam sposób jak Iron Maiden. Więc powiedziałem sobie wtedy, racja, koniec tego, kropka, i ruszyłem sprawę do przodu. Bruce, jak wspominał, nie chciał nagrać po prostu kolejnej solowej płyty, tylko jak mówił. Chciałem zrobić coś niezwykłego, coś kompletnie szalonego. I udał się w daleką podróż, żeby w Los Angeles rozpocząć współpracę z producentem Keithem Olsenem, cieszącym się wówczas dużą sławą za sprawą albumu Whitesnake, grupy o tej samej nazwie. Keith Olsen wyprodukował bowiem tę wydaną w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku płytę, która sprzedała się w zawrotnej ilości ponad dziesięciu milionów egzemplarzy. Oczywiście Olsen miał już w swoim C V wcześniej kilka znaczących wpisów, między innymi współpracę z Fleetwood Mac czy chociażby z Santaną. Bruce Dickinson wspominał, co chciał wtedy właśnie na tej drugiej swojej solowej płycie osiągnąć. Jeden z moich ulubionych albumów był wtedy trzeci album Petera Gabriela, utwory takie jak Intruder i Self Control. Uważałem, że ten album jest bardzo heavy, bardzo głęboki i chciałem zrobić coś podobnego, mrocznego i głębokiego. Bruce dodawał. Nie wiem, czy Keith był właściwym do tego facetem, bo zdaje mi się, że tak naprawdę nie rozumiał za bardzo, co się dzieje, ale tak czy inaczej zabraliśmy się za to i przygotowaliśmy razem całkiem sporo materiału. Wyszło z tego kilka takich melodii, których nigdy przed nikim bym nie zagrał, ale wyszło też parę naprawdę interesujących rzeczy. Brzmiało to prawie jak Bowie. Bruce mówił jeszcze. Pomyślałem sobie wtedy, do tej pory na żadnej płycie nie byłem tak bardzo sobą i uzmysłowiłem sobie, że znalazłem dla siebie właściwą drogę. Rozumiesz, o co mi chodzi. Powiedziałem sobie, jak chcę, mogę zostać z Iron Maiden, ale wtedy na pewno nic się nie zmieni. Albo mogłem skorzystać z okazji i pójść w inną stronę. Potencjalnie istniało pewne prawdopodobieństwo, że pod względem komercyjnym może skazuje się na zapomnienie, jednak nie przerażała mnie ta perspektywa. Po pierwsze, przeżyłem już wiele wspaniałych chwil z Ironami, więcej niż ktokolwiek mógłby sobie zamarzyć. Poza tym pomyślałem sobie wtedy, że jeśli to jest najdalej, dokąd przeznaczone jest mi zajście w życiu, to i tak jestem z tego zadowolony. Ale chciałem się tego dowiedzieć. Zdałem sobie sprawę, że jest tak wiele innych rzeczy, które mogę w życiu robić. I wtedy zdecydowałem, muszę odejść teraz. Muszę teraz wszystkim o tym powiedzieć, a wtedy spróbuję zastanowić się, co tak właściwie chcę robić dalej. Jeśli chcesz zobaczyć kontynuację tego wątku u nas na kanale jak najszybciej, możesz zostawić tutaj łapkę w górę, komentarz, no i oczywiście subskrybować Pełną Kulturkę, żeby być z naszymi materiałami o Iron Maiden, ale też o innych zespołach na bieżąco. Piękne dzięki za uwagę.